Talerz owoców morza za mniej niż 30 zł, licytacja rekinów na targu rybnym, czyli zapraszam na nowy odcinek. Dzień dobry z Aleksandrii. Jak widzicie, znajduję się na Morzu Śródziemnym, a skoro jestem na wodzie, to znaczy, że dzisiejszy odcinek musi dotyczyć owoców morza. Sprawdźmy zatem, jakie potwory kryją głębiny Morza Śródziemnego u wybrzeży Egiptu. Jako że Egipt od strony północnej otoczony jest Morzem Śródziemnym, a od strony wschodniej otoczony Morzem Czerwonym, no to też nie trudno się dziwić, że Egipcjanie owoce morza ubóstwiają i można je znaleźć niemalże na każdym stole i w każdej części kraju, bo nawet jak nie ma morza, no to przez kraj przepływa Nil, a Nil, no to oczywiście również ryby. Co ważne, te morza, zarówno ta część Morza Śródziemnego, jak i Morze Czerwone, to bardzo żyzne wody, bo Egipt generalnie nie eksportuje ryb na zewnątrz. To bardzo ważna gałąź gospodarki egipskiej, więc mają je tylko w zasadzie na własny użytek, wobec czego te wody nadal są bardzo żyzne, w przeciwieństwie na przykład do Afryki Zachodniej, Senegalu, gdzie Senegal eksportuje w zasadzie ryby do Chin, jak i wiele innych krajów. Jest godzina 5 rano, a zatem to najlepszy moment, aby udać się właśnie na targ rybny, bo to właśnie teraz rybacy wrócili, bądź za chwilę część z nich wróci z nocnych połowów i odbywa się w środku licytacja tego, co udało im się z tych głębin Morza Śródziemnego wyłowić. Chodźcie, sprawdzimy. Bardzo często jak idziecie do danej restauracji, no to jest możliwość wyboru tego, co udało się złowić danego dnia, tego, co udało się danego dnia wyłowić na przykład z Morza Śródziemnego, ale to właśnie niekoniecznie tak jest, bo tak naprawdę chodzi o to, jaką skrzynkę udało nam się zakupić, jaka była jej zawartość. No i w związku z tym właśnie to oferujemy w swojej restauracji. Za każdym razem ten głośniejszy krzyk, który słychać gdzieś za moimi plecami, to właśnie nawoływanie do kolejnej licytacji, nawoływanie do licytowania kolejnej skrzynki, która znajdzie swoje miejsce właśnie gdzieś już dalej w Aleksandrii. Kolejne skrzynki ubywają w mgnieniu oka. Ja jestem tutaj zaledwie 10-15 minut i 1/3 z tych rzeczy już nie ma. Wygrywamy licytację, zabieramy skrzynkę, jedziemy do siebie. Jako że każda licytacja wymaga uwagi, wymaga w związku z tym czasu, odpowiedniego zaangażowania się, no to też możemy napić się na takiej właśnie hali, gdzie sprzedaje się te ryby, chociażby kawki, herbaty, aby troszkę umilić sobie spędzenie tego czasu. No ale jest to przede wszystkim nie tylko dla tych, co przychodzą kupować, ale przede wszystkim dla tych, którzy tutaj sprzedają. No ja widzę, że co chwilę donoszone są kolejne i kolejne skrzynki, więc ten proces sprzedaży będzie jeszcze trochę trwał, ale trudno się dziwić. Aleksandria to przecież ogromne miasto, które musi wyżywić ogromną ilość osób, zwłaszcza że ryby to tutaj jeden z częściej spożywanych produktów nie tylko w Aleksandrii, Ale w Egipcie w ogóle. No to są dopiero krewetki. Takie wiecie, 3-4 na kolacyjkę i starczy. Wzdłuż wybrzeża, w zasadzie przez całą długość Aleksandrii, ciągną się niezliczone restauracje serwujące owoce morza. Jak się domyślacie, właśnie te, które przyjechały tutaj z porannego targu. Sprawdźmy więc, jak smakują. No więc co ja tak naprawdę zamówiłem? Zamówiłem fish meal, czyli ryba plus tak naprawdę owoce morza. To jedna z najdroższych pozycji w całej karcie menu i kosztuje zaledwie 29 zł. No jest tego naprawdę, naprawdę dużo. Mamy ziemniaczki w jakimś sosiku, troszkę słonawo, troszkę kwaskowaty, z domieszką czosnku. Bakłażany, jest to taka sałateczka z bakłażanu, jakiś taki musik, wzmocniony oliwą z oliwek i bardzo pikantną papryką. Mega mi podeszło. Tutaj, jak przypuszczam, jest tahina, tak przynajmniej mi się wydaje. Tak jest, oni generalnie, Egipcjanie, bardzo często serwują tahinę do posiłków. No i są tutaj jeszcze buraczki. Buraczki jak to buraczki. Oczywiście do posiłku jest chlebek, nie jest świeżo wypieczony. To już na pewno pierwszy minusik. Generalnie ja bardzo często po prostu te przystaweczki nakładam sobie na chlebek. Takie przystawki to zupełnie norma, jeżeli chodzi o Egipt. Zatem co tutaj znajduje się, jeżeli chodzi o danie główne? Jest zupa, trochę niechlujnie podana, widać, że kelnerowi się rozlała. Jakaś taka, nie wiem, jakby jakaś mąka była w środku czy coś. Przesolona, zdecydowanie. O, ale przesolona. Sama sól, słuchajcie, sama sól w tej zupie. No zupa raczej nie do zjedzenia. No i oczywiście mamy danie główne w postaci kalmarów, w postaci kraba, ryżu, są muszle, są oczywiście krewetki, no i ryba. Zatem zjedzmy to, przetestujmy to, bo wygląda to naprawdę przepięknie. 29 zł za taki ogromny zestaw, no to muszę przyznać, że jestem w siódmym niebie. Najpierw kalmarki. Bardzo dobrze widać wysmażone w panierce. Wiecie, że ja kiedyś tak średnio byłem nastawiony do owoców morza, a od jakiegoś czasu po prostu no pokochałem. Co tutaj dużo mówić. Nie no, jeszcze jednego, jeszcze jednego. Są tutaj też ziemniaczki, jest marcheweczka. Generalnie porcja bardzo słuszna. No to jeszcze muszla. Muszle nie były świeżo robione. Muszle musiały być robione już jakiś czas temu, bo to czuć. Czy to też jest kalmar? Nie, to jest rybka. Czyli mamy tutaj jeszcze rybkę taką w panierce. To mega fajne. Zupy nie tykam. Spróbujmy rybki.
Rybce zdecydowanie brakuje limonki. Mamy tu w zestawie. Troszeczkę można ją skropić. Natomiast muszę powiedzieć, że rybka jest troszkę przesuszona. Jadałem już tutaj lepsze. Ale jest bardzo dobrze doprawiona. Ma na sobie bardzo dużo pomidorów, bardzo dużo czosnku. Jest kolendra, oliwa z oliwek. Fajnie się to komponuje. Tylko mówię, ona troszeczkę została przejechana, nie? Ta rybka jest po prostu przesuszona. Jeszcze kreweteczki oczywiście obieramy z głowy i tak naprawdę zostaje nam jedna, druga krewetki. Bardzo lubię krewetki, uwielbiam krewetki, ale nie lubię się z nimi bawić w ten sposób. Wolę, jak krewetki są już obrane. Robię lepsze. Marudzę, nie? Trochę. Czuć, że nie jesteśmy w restauracji, która serwuje najlepsze owoce morza tutaj. Ja przyznam szczerze, jadłem znacznie lepsze. Patrzcie, tak wygląda środek tego kraba. No i ten środek możemy ręką, możemy po prostu, o, najlepiej tak jeszcze na pół i jemy ten środeczek. No krabik to jest klasa, moi drodzy. Muszę przyznać, że mam ogromny problem z podsumowaniem tego dania, bo z jednej strony kosztowało to zaledwie 30 zł, więc trudno się <laughs> w tej cenie do czegokolwiek przyczepić, ale będę z wami szczery, no jadłem już wielokrotnie dużo lepsze owoce morza. Gdyby z tej pozycji wyjąć zupę, która była niezjadliwa i gdyby chleb był świeży, to byłoby to już całkiem przyzwoite, bo do reszty potraw na talerzu nie można było się jakoś szczególnie przyczepić. Owszem, wszystko mogłoby być odrobinę lepsze. Chyba najlepsze z tego były kalmary, no i może krab, ale ogólnie no muszę niestety uwzględnić tą zupę, która została mi tutaj podana, a była niezjadliwa, a na zupach rybnych, no znam się, kurczę, <laughs> to było niejadalne, coś im nie wyszło. No a chleb świeży można było wypiec od ręki, bo takie chlebki są wypiekane po prostu w restauracjach od ręki, to kwestia 3-4 minut. Niemniej jednak myślę, że w tej cenie, tej niskiej cenie jestem skłonny wrócić tutaj jeszcze przynajmniej raz. Pamiętajcie jednak, że są to niskie ceny dla nas, a myślę, że taki przeciętny Egipcjanin, no jednak 30 zł to dla niego dosyć sporo, więc nie wiem, czy on czasem nie szukałby lepszych restauracji.